Siemaneczko wszystkim, ja jestem Spajki i witam was ponownie po przerwie chyba zbyt długiej. Nie mam pojęcia dokładnie, ile ta przerwa miała czasu, ponieważ no, jeśli ktoś jakimś cudem widział, co się dzieje na moim kanale, to prawda, było trochę losowych materiałów przez jakieś ostatnie chyba 2 lata. Od Minecrafta to w ogóle była przerwa jakieś 2 lata. Ale stwierdziłem jakoś tak, że hej, czas chyba wrócić, co nie? Także cóż, jeśli jesteście widzami, którzy jakimś cudem ode mnie nie uciekli, to witam was bardzo serdecznie ponownie. Jeśli jesteście nowymi widzami, bo hej, Minecraft, to bardzo was cieplutko witam. Na wstępie proszę wybaczyć mi to, że mogę, nie wiem, gubić się w słowach albo nieumiejętnie coś mówić, ale wiecie, przerwa mimo wszystko robi swoje. Okej, na wstępie, gdzie jesteśmy? Jeśli tytuł wam nic nie mówi, albo nie widzieliście tytułu, serwer brodaci.net, czyli serwer, któremu w sumie w swojej cudzysłów karierze, zamknąć cudzysłów, YouTube'owej, no zawdzięczam dosyć sporo. Ponieważ sporo z was, widzów, którzy może jeszcze tu są, albo nowych, albo ci, którzy sobie poszli, co się nie dziwię, no to są gracze tego serwera. No i oczywiście, prawda, dzięki temu serwerowi też poznałem Purposa, teraz Purposz, Crysisa, Vertez w sumie wcześniej, ale kinda też. No i wiele innych osób z chociażby administracji czy coś. I graczy. Także tak, jeszcze raz witam was serdecznie w pierwszym odcinku kolejnego sezonu. To chyba już trzeci sezon mnie na brodaci.net. Co się zmieniło? No cóż, jako że nie grałem dosyć długo, to wiadomo, były pewnie jakieś czystki rank i tak dalej. Także jak napiszę na czacie, jak widzicie, jestem graczem. Nie mam rangi youtubera, przynajmniej na moment, kiedy ja to nagrywam. Czy ją uzyskam? Zobaczymy. Nie mam na to parcia, bo zrozumiem, jeśli na przykład stwierdzą, nie damy ci, bo tak, bo jesteś, nie wiem, głupek czy coś. Nie, no, oczywiście śmieszkuję sobie. Na którym jesteśmy serwerze, bo to pewnie z was część osób się zastanawia, jeśli nie znacie spawnów. Ja na przykład trochę jeszcze nie ogarniam, co się zmieniło, w jaki sposób. Wiem, że to jest serwer Legacy. Jak widzicie, mam trochę itemów. O nich zaraz. To jest serwer Legacy, czyli wersja Minecrafta 1.15.2 z PvP z wersji 1.8, czyli bez tego ładowania broniek, co nie? Od razu powiem, że mam jakieś tam miejsce na domek, które zaraz tam pokażę. Ale może tak się przejdę w sumie po spawnie, bo tak Lag, dziękuję. Halo, halo. O, dobra. Wybaczcie mi, jak takie dropy będą, bo przez te 2 lata tak naprawdę co się zmieniło, mam tylko lepszy mikrofon. Mam cały czas ten sam <laughs> beznadziejny laptop, więc czasami może coś przycinać. Dobra, spawnik, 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 bo go jeszcze w całości nie widziałem, ale widzę, że kurczę jest ładnie. Byłem na pewno tutaj w środku. Bardzo podobają mi się te NPC, które tutaj wyjaśniają rzeczy i tak dalej. To jest bardzo fajny bajer, którego wcześniej tak za bardzo nie było. To jest fajny też ziomeczek. Strasznie to wygodne teraz jest przez te opcje, więc szacun brodaci, nadal trzymacie poziom i jest wyższy niż był jeszcze wcześniej, więc nice. No dobra, taki sobie ładny spawnik mamy. Prawda, prawda, prawda. No więc szacun dla budowniczych, bo szczerze powiem, nie jestem pewien, czy które spawny są wzięte z internetu, a które były budowane od zera. Wydaje mi się, że ten chyba był budowany przez specjalną jakąś ekipę, bo chyba jest w ogóle jakaś ranga typu budowniczy czy coś na tym serwerze teraz. To jeszcze sobie przypomnę wszystko, żeby nie było. Więc spokojnie, rozkręcimy się. Okej, dobra, 5 minut widzę, gadam. To nieźle, brawo Spajki. Może by coś zrobił. To za sekundkę. Bo tak, jak widzicie, mam trochę itemów. Mam jeszcze w Ender Chestie rzeczy. No oczywiście te podstawowe. Mam diamenciki, jakieś kocie jajo w ogóle, więc hej, mam już item do ramki, nie? Oczywiście te itemy też pójdą do ramki, no bo mają podpisy. Skąd ja mam te itemy? Tutaj podziękowania dla gracza Blackleaf, ponieważ na starcie skojarzył, kim jestem i stwierdził, hej Spajki, chodź, dam ci itemy. Oczywiście pytał, co tam jeszcze był chciał, ale ja stwierdziłem, żeby nie dawał mi nie wiadomo ile rzeczy, no bo ja chcę pograć. Nie chcę, żeby wyglądało to tak, że wiecie, wszyscy mi dają itemy. Przynajmniej na początek. <laughs> Bo wiadomo, chcę pobudować, chcę pozdobywać stuff i tak dalej. Więc na razie tego z Ender Chesta nie będę zabierać. A teraz czas na pójście na Home'a. I cyk. Jaskiniowe dźwięki, oczywiście Minecraft się nie zmienia. Więc tak. Mam taką sobie małą okolicę. Na razie mam tylko jednego kuboida. Wiecie co w sumie, czy ja mam dostęp do jakiegoś EC, czy Ender Chest? Nie wiem, jakie są jeszcze komendy. Chyba nie, ale czy Noteblock to był redstone? Chyba był redstone, nie? To jest trochę problematyczne. Musiałbym redstone w sumie zdobyć, tak sobie teraz pomyślałem. W ogóle założę tą zbroję, bo jakby coś mnie miał kopnąć, to byłoby niefajne.
Tak, więc mamy sobie tą okolicę. I w tej okolicy chciałbym zbudować domek. Ja już mam w miarę pomysł na niego. Wiecie co, jeszcze wyłączę ten celownik nieszczęsny, no bo po co mi on w sumie? Gdzie to było? Gdzieś był taki celownik, co nie? Ten do ustawiania. I nie widzę go tutaj teraz, jestem jakiś taki ślepy? Animacje? Dobra, nieważne. No. Mam pomysł na domek generalnie. Żeby był... Będzie całkiem spory i uwaga, nie będzie w górze. Niesamowite, wiem. Byłby takim troszkę domkiem modern, więc generalnie muszę kawałek tutaj wywalić tego lasu. Co w zasadzie zrobimy. To będzie trochę taki w miarę casualowe na start wszystko. W sensie typu hej, zbieramy drewno, hej, idziemy do jaskini. No ale wiecie, od czegoś trzeba zacząć. Jak się rozkręcę, to będą pewnie odcinki innego rodzaju, nie? W sensie, cóż, kiedyś może powrócimy do Cripsów czy coś, jak ludzie będą chętni i ja się tu rozkręcę. Nie wiem, może to Xa będę robić znowu, bo to była też całkiem fajna zabawa i po wyświetleniach na YouTubie z drugiego sezonu stwierdzam, że siekierka mi padła. Że też mi się podobały te OX-y, no i też było dużo osób do tego. Bo właśnie, jak ktoś nie wie, to oczywiście, jak już wspomniałem na początku, to jest trzeci sezon, więc były dwa sezony. Sezonem trzecim było głównie 1.11 2? 3? Nie wiem, ile było wersji 1.11. To była jakaś 1.11 wersja, tak czy siak. Więc wiecie, całkiem tak dawno temu to było. Dobra, czas trochę pobudować sobie narzędzi. Więc weźmiemy sobie na pewno lepszy kilof. Weźmiemy sobie na pewno siekierkę. W sumie mieczyk też by się przydał, nie? To jest też trochę jakbym odkrywał Minecrafta na nowo. Znaczy w sumie to może nie do końca, bo pamiętam takie podstawy z Minecrafta, nie? Ale nie wiem za bardzo na przykład, co się zmieniło w tej wersji. Wiem, że są jakieś pszczoły i tak dalej. Przez ostatnie 2 lata w Minecrafta grałem, nie wiem, z 2 razy tak pod tydzień powiedzmy. Na jakichś takich prywatnych serwerach wśród znajomych. A tak to praktycznie wcale. Bo po prostu był ten moment, kiedy Minecraft mi się znudził. Co mam nadzieję, że trochę rozumiecie, no bo come on.
Po prostu. Są takie momenty, że człowiekowi się nie chce. I tyle. Ale teraz mam ochotę właśnie wrócić do jakichś takich nagrywek, zwłaszcza, że wiecie, mamy to taką sytuację, że nie można wychodzić za bardzo z domu, więc siedzę w domu i się nudzę. I tak naprawdę moje życie wygląda cały czas tak, że... Jakby to nazwać? Że cały czas albo oglądam jakiś serial, albo jak nie ma serialu, to łaskawie może coś na YouTubie się znajdzie. Jak nie na YouTubie nic nie ma, to może gram sobie, czy to na Switchu, czy nie wiem, w coś innego na kompie. A następnie jeszcze licencjat mam do ogarniania. Wiecie co, ściszę jednak sobie jeszcze tą grę trochę. Tak chyba będzie ok. Bo jak nie wiecie, ja sobie jestem student. Kończę w sumie studia, więc piszę pracę licencjacką obecnie. I tyle. Także no. Mam nadzieję, że będę już studentem, który ukończył uczelnię. Jak coś, to przepraszam za ten hałas mały, ale uderzyłem w biurko. Się zdarza, nie? Dobra, jak to wygląda? Jak z naszym terenem? Nie jestem pewien w ogóle, te kuboidy to jest chyba 20 ileś w każdą stronę, nie? Więc prawdopodobnie później pójdę sobie poszukać jakiegoś redstone'a, żeby te notebloki robić. Ale to raczej na spokojnie, mam nadzieję, że dzik mi tutaj nagle nie wbije. Bo to byłoby już takie... To byłoby trochę chamskie, nie? Jakby ktoś mi tak wbił, zajął mi cały teren dookoła, zabił na przykład, czy coś, bo nie mam non-PvP kuboid, no bo nie mam żadnej rangi. Jestem sobie graczem jak 3 lata temu. Ach, to były w ogóle piękne czasy. W sensie, pamiętam jak pierwszy raz byłem na Brodatych i ten, to była wersja chyba 1.8. I pamiętam, że tam miałem domek i ten domek był na Cripsach Purposa i chyba jeszcze Dżingis nagrywał. Nie wiem, czy on teraz nagrywa, bo nie śledzę, ale był taki kanał Dżingis i Synek, może ktoś pamięta. Jak ktoś pamięta, to możecie napisać w komentarzu, że tak, pamiętam Dżingisa. I oni oceniali mój domek i no, <laughs> ocena, krótko mówiąc, tak łagodnie była słaba. Ja się absolutnie nie dziwię. Wiem, że byłem na Cripsach na wersji 1.11, ale to był ten moment, kiedy już za bardzo nie grałem właśnie na serwerze, tylko wbijałem w miarę regularnie po to, żeby mi kuboidy nie zniknęły. O ty, ogórku jeden. I pamiętam, że wygrałem. <laughs> Poza mną chyba Łowca Dusz jeszcze wtedy był na Cripsach z takich administratorów, youtuberów, w sensie z tej ekipy generalnie osób, które nie mają rangi gracza czy tych VIP-owskich, tylko administracja plus youtuberzy. I chyba obaj wygraliśmy. Co oczywiście było fajnie, że ej, wygrałem Cripsy chociaż, nie? Tylko szkoda, że nie zwiedzili wtedy całego domku. To byłoby całkiem fajne, gdyby zwiedzili cały. I też żałuję w sumie, że wam nie pokazałem całego tego domku, ponieważ no byłem z niego całkiem dumny, miał całkiem sporo fajnych elementów, których niestety nie pokazałem. Czy je tutaj uwzględnię w tym domku? Tak szczerze, ciężko mi powiedzieć, ponieważ nie jest on w żaden sposób w górze, tylko będzie taki luźny, nie? Może pod ziemię. Ale tak to będzie takim luźnym domkiem, że tak powiem. Chociaż może w tą górę bym w kawałek domku wkopał. No nie wiem, zobaczymy. Dobra, bo tak. Na pewno na podstawę chciałbym TTTT, cusie, co nie? Jak to się nazywa? Świerkowy pień. Właśnie. Musiałbym sobie jeszcze ogarnąć tutaj to. Więc dobra, generalnie w tym odcinku raczej za wiele nie zrobię, ponieważ no wiecie, to jest taki wstępniak trochę bardziej, nie? Tam jakąś podstawę tutaj sobie ogarniam i tyle. Więc pewnie nagram jeden, dwa odcinki i później jakby zrobię taki mały przeskok, że tak powiem, czasowy, gdzie już będzie powiedzmy jakiś progres. Problem jest taki, że ja chcę robić ten domek w stylu takim modern, a do niego potrzebuję białych bloków. Czyli albo kwarc, albo w sumie cement. Cement jest najlepszy według mnie z takich tych białych, no kolorowych generalnie bloków, bo on jest chyba takim idealnym, płaskim kolorem. A ty boku, no dajcie mi tutaj działać coś. W ogóle, jak widać, są małe ścinki. One chyba wynikają z samego serwera, ale i tak całkiem spoko działa, w sensie to nie są takie lagi na zasadzie, że nic nie można zrobić, więc... Ale one chyba zawsze występowały, w sensie to jest popularny serwer, come on, jest chyba 400 osób na całym serwerze. Łącznie na wszystkich podserwerach, także no nie dziwię się, że coś przycina. Ale to dobrze, w sensie znaczy, że serwer prosperuje i to jest całkiem spoczko. Bo mimo wszystko w momencie jak opuszczałem Brodatych te kilka lat temu, 2 lata, tak? Jak już mówiłem. Co to było? Aha, to się po prostu jakby zlegowało. To no nie wiedziałem, czy jak będę chciał wrócić, to czy Brodaci jeszcze będą, co nie? I tak dalej, bo różne rzeczy się mogą dziać. Nie tak, że ja życzę źle, bo broń Boże, tak nie jest. Tylko po prostu nie wiedziałem, czy coś może się stać, wiadomo, no. Mimo wszystko to dosyć długi czas był.
Dobra. Jak tutaj to wygląda? No na razie wygląda w miarę sensownie na start, tak szczerze. I tak pewnie bym zrównał to całość w tym miejscu. A generalnie zaczął budować ten, jak to się nazywa? Obwódkę domu. Bo tak, przód domu prawdopodobnie bym chciał, żeby był w tą stronę. Więc powiedzmy, że drzwi byłyby... Jak coś to wybaczcie, tak ciemno jest, ale też nie mam pochodni, nie byłem w żadnej kopalni. I wiecie co, chyba następny odcineczek zrobię właśnie z jakiejś kopalni. Żeby to miało ręce i nogi. Dobra, więc powiedzmy, że psikliście. Powiedzmy, że zrobimy sobie drzwi podwójne w tym miejscu, nie? Więc jak będą drzwi tutaj, to ja sobie tak tutaj to wykopię na razie wstępnie. Oho, dobra. Tutaj ta woda trochę mi przeszkadza. Wiecie co, to ja chyba tutaj zadyrtuję. Czy to jest glina? Ej, w sumie spoko. No zaś mogę wykopać. No nie, kolejna ta Franca. Psik. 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 W sumie tak bije pojedynczo, a przecież to jest 1.8, więc ja mogę po prostu spamować. Przyzwyczajenie straszne. Nie mogę się jakoś przyzwyczaić, bo że ten serwer ma tą opcję. Jak to się nazywa? Spamowania po prostu, nie? Bo to jest ten stary styl bicia. To jest też całkiem spoko. Tylko no kwestia, mówię, przyzwyczajenia. W ogóle jeszcze tak korzystając z takiej chwili nic nie robienia za bardzo poza tym, że kopię se dyrta. Jestem pełen podziwu, że są nadal na serwerze osoby. Znaczy widziałem dużo w miarę znajomych twarzy, zwłaszcza na TeamSpeaku, na którym tylko się w sumie na razie zarejestrowałem. To jestem pełen podziwu, że na serwerze, głównie na tym i jedna osoba na 1.9, bo tam musiałem się, jak to nazwać, pokazać moderatorowi. To jestem pełen podziwu, że są osoby, które mnie pamiętają. I kilka z nich oczywiście pyta, że hej, kiedy ranga? I tak, nie wiem kiedy ranga. Zobaczymy, czy będzie ranga, nie? Crysis, proszę, daj mi rangę. Ba, nawet jedna osoba chyba pisała, <laughs> że będzie pisać do Crysisa, żeby mi ją dał, ale ja takie napisałem, nie, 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 proszę tego nie robić. Mimo wszystko wolę do tego dotrzeć sam, jak już. No, takie come on, no, wysługiwanie się, to chyba będzie dobre słowo. Widzami, to tak... No tak średnio bym powiedział, nie? Dobra, tu zrobimy sobie taki zawijasik. Co nie?
Żeby to poprowadzić tędy. To sobie zadirtuję. Więc pewnie zrobię tą obwódkę i pewnie zrobię jakąś przerwę właśnie w nagrywkach, żebyście... No 20 minut to już tak według mnie całkiem sporo i starczy. Come on, pająk. Psik pająk. Niedobry pająk. Dobra. Co ja chciałem? Ja chciałem w sumie zrobić sobie siekierkę i łopatę, których nie mam, więc muszę sobie tu wykopać. Raz, 2, 3, 4, 5 i tu mamy szóstkę. Come on. Mhm. Teraz mogę sobie zrobić pięknie. Oj, nie mogę tak zrobić. To i gdzie jest łopata? I mamy łopatę. Trochę więcej tego wykopałem, jak widać, ale hell yeah, mamy dwa kamienia w zapasie. To jest po prostu jak z tego mema Big Stonks. O, come on, teraz ty. Przynajmniej łatwiej szkielety bić na tej wersji, no bo można spamować, nie? <laughs> W ogóle to mam szczęście. Jak szukałem generalnie tego miejsca na domek, to było ciemno. Jak robię odcinek, jest ciemno. Ja się, come on, gro. Nie może być jasno chociaż dłużej. To byłoby takie, no nie wiem, miłe? Może? Generalnie jestem strasznie zły w wymiarach, więc mam nadzieję, że w ogóle to dobrze wymierzę wszystko sobie. Ja się tak na oko robię, nie? Żeby nie było. Oczywiście prawdopodobnie będą poprawki i tak dalej. Dobra, więc zrobimy sobie tutaj tak, bo tutaj jakby był taki mini salonik, powiedzmy. Tak, powiedzmy, że tutaj będzie coś w ten deseń. O, nie, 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 proszę mi się tak nie cofać. Serio, coś mnie tak zaczyna cofać. Tu sobie myślę, że... O Jezusie, no dajcie mi tutaj cokolwiek zrobić. Tu sobie myślę, że może nawet ten domek bym podciągnął w górę? W sensie w to miejsce? Ale zobaczymy. Dobra. Cyk, cyk. Cyk. Dobra. Ale wiecie co? Mamy 20 minut, więc ja chyba, nawet 21 jak widzę, więc chyba sobie zrobimy tutaj przerwę w tym momencie. To był taki odcinek bardziej wprowadzeniowy. I cóż ja mogę wam powiedzieć? Mam nadzieję, że aktywność mi wróci, że ludzie, którzy są na moim kanale, nagle stwierdzą, ej, on wrzucił Minecrafta, obejrzymy to. Albo przyjdą nowi, kto wie, że trochę ożyjemy na tym YouTubie. Tak. Właśnie, bo prawdopodobnie jeszcze jedna rzecz. Prawdopodobnie przed tym materiałem jeszcze na YouTube'a wleciał jakby taki vlog, który ogłasza ten mój powrót i tak dalej.
Jeszcze go nie nagrałem, jak ja to nagrywam, więc wiecie. Także jakby był, to możecie go obejrzeć, bo pewnie tam podam kilka takich informacji ogólnych, co będzie z kanałem. Tak czy siak, ja dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Jak się podobało, łapka w górę, komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się, no i cześć.